Jesteśmy na polach w okolicach Płocka, gdzie firma New Holland prezentuje zupełnie nowy kombajn. Jest to model CH, czyli Crossover Harvesting 770. Jest to przedstawiciel segmentu średnich kombajnów. To, co wyróżnia ten kombajn, to przede wszystkim hybrydowy układ. Dlaczego marka New Holland zdecydowała się na wprowadzenie takiego kombajnu? Przecież w podobnym segmencie mamy model CX 690, choć to model klawiszowy.
Rzeczywiście kombajn CX 690 to jest kombajn konwencjonalny. Prezentowany tutaj model CH 770 powstał w oparciu o konstrukcję CX 690, ale to, co odróżnia ten model od konwencjonalnego klawiszowego 690, to jest właśnie ten system łączący konwencjonalną młocarnię z technologią Twin Rotor do aktywnej separacji ziarna. Dlaczego New Holland zdecydował się na wprowadzenie takiego modelu? Między innymi dlatego, że w kwestii wydajności maszyn konwencjonalnych, gdzie ograniczeniem tutaj jednak były klawisze wytrząsaczy, system i technologia Twin Rotor zapewnia wyższą wydajność. Dlatego też wielkościowo, jeżeli chodzi o gabaryty, praktycznie mamy ten sam kombajn, ponieważ cała rama, wielkość młocarni czy obudowy, osłony, to jest dokładnie to, co z daleka moglibyśmy nawet pomylić z kombajnem CX690. Jednak cała zmiana właśnie jest wewnątrz, czyli ten system, połączenie dwóch technologii, konwencjonalnego omłotu z bębnem młócącym o średnicy 607 mm oraz z podwójną technologią rotorową Twin Rotor, gdzie te rotory o średnicy 541 mm i długości 3454 mm.
To tutaj połączenie tych dwóch technologii daje nam wydajność średnio 25% wyższą niż w porównaniu właśnie z CX-em 690. Dodatkowo oczywiście nie możemy tutaj zapominać, że od CX-a 690 ten obecny tutaj model CH różni jeszcze silnik, ponieważ moc silnika w tym kombajnie jest o 34 konie mechaniczna maksymalna wyższa. Tutaj 374 konie mechaniczne mocy maksymalnej również przyczyniają się do tej większej wydajności tej maszyny.
Układ separacji to oczywiście to, co najbardziej tak jakby odróżnia kombajny z serii CH770 od CX 690. Jakie jeszcze są różnice między tymi kombajnami?
Kolejną różnicą jest to, że mamy tutaj w tym kombajnie standardowo rozrzutnik plew napędzany hydraulicznie, czyli może on pracować niezależnie od sieczkarni, ponieważ napędy tych dwóch podzespołów zostały od siebie rozdzielone. To jest właśnie też jedna z różnic między CX-em a CH. Kolejna sprawa to no, inna konstrukcja sieczkarni pod kątem tego, że tutaj w kombajnie CH możemy sieczkarnię ustawić w takie trzy tryby pracy. Pierwszy z nich to jest pokos, czyli sieczkarnia wtedy jest przesunięta maksymalnie do tyłu osłony wylotowej, natomiast z rotorów słoma jest zrzucana bezpośrednio na pokos, a oczywiście rozrzutnik plew, materiał z kosza sitowego może w tym samym czasie również rozrzucać na boki. Kolejne ustawienie to jest oczywiście sieczkarnia pracująca, czyli w trybie siekania. Wtedy ona jest przesunięta do przodu osłony wylotowej. Zakłada się wtedy pas napędowy, który normalnie przy niepracującej sieczkarni spoczywa na specjalnych ramkach. I trzecie położenie z sieczkarnią wysuniętą do tyłu i z blachą zsypową skierowaną na plewnik przy zbiorze kukurydzy, gdzie materiał z rotorów wtedy również jest kierowany na rozrzutnik plew i rozrzucany na polu.
Od modelu CX 690 kombajn różni się także kabiną.
Tak, zmiana zaszła w kabinie, chociaż można powiedzieć, że pod kątem wielkości kabiny tutaj tej zmiany nie mamy, bo również tak jak i w modelach tych średniej klasy mamy kabinę Deluxe Suite Harvesting i ta kabina ma kubaturę 3,7 metra sześciennego i powierzchnię Przeszkloną 6,3 metra kwadratowego, więc tutaj jest dokładnie to samo. Natomiast niejako idąc śladem tych zmian, które zachodziły już w kombajnach flagowych, w CR i w CX-ach klasy 7 i 8, wnętrze kabiny ma ciemną tapicerkę, więc to jest też taka cecha już odróżniająca tę maszynę od kombajnów CX klasy 6. Oczywiście dodatkowo jeszcze jest możliwe wyposażenie tego kombajnu w różne opcje spotykane przeważnie w kombajnach klasy wyższej, czyli na przykład składane lusterko elektrycznie prawe, gdzie zdalnie z kabiny możemy sobie ramię lusterka złożyć, kiedy zachodzi taka konieczność przy jakichś przejazdach ciasnymi dróżkami. Kolejną taką rzeczą to jest również wyposażenie kabiny w gniazdo, podwójne gniazdo USB do ładowania urządzeń mobilnych, więc też dla wygody użytkownika takie rozwiązanie zostało zastosowane.
Powiedział pan tutaj wcześniej o różnicach wydajności wobec modelu CX690. Czy może pan coś powiedzieć w wartościach bezwzględnych?
Testy, jakie były przeprowadzone dotychczas i te informacje, jakie od kolegów z innych rynków uzyskałem, wskazują na to, że tak, jeżeli możemy mówić o tych kombajnach, no to średnio o 25% ta wydajność jest większa, natomiast w takich wartościach bezwzględnych, gdybyśmy odnosili się do ilości ziarna zebranego w ciągu godziny, no tutaj te wartości, które koledzy podawali z rynku francuskiego czy niemieckiego, wahały się w wartościach między 35 a nawet 40 ton na godzinę.
Jeśli chodzi o kombajny klasy średniej, w ofercie New Hollanda znajdziemy, teraz podsumowując, kombajny zarówno w konstrukcji konwencjonalnej, jak i hybrydowe. Dla kogo poleciłby pan kombajn klawiszowy, a dla kogo z rotorami?
No tutaj biorąc pod uwagę większą wydajność tej maszyny właśnie crossover z tymi powiedzmy mieszanymi technologiami, ta maszyna jest przewidziana dla rolników czy użytkowników pracujących na areałach 250-350 hektarów, więc tutaj to jest kluczowe. Zarówno mogą z tej maszyny korzystać i użytkownicy czy rolnicy indywidualni, jak i osoby, które zajmują się świadczeniem usług. Natomiast w kwestii tutaj tego CX-a, no to jest najbardziej popularny, jeden z najbardziej popularnych obok jeszcze tych najtańszych kombajnów, jak w klasa TC, to tutaj mid-range, czyli te kombajny średniej wielkości, czyli CX-y 5 i 6, które mamy w ofercie New Holland, nadal pozostają jako kluczowe produkty najbardziej rozpowszechnione na naszym rynku. Natomiast ten kombajn, który tutaj w tej chwili prezentujemy, mamy nadzieję, że też znajdzie swoich użytkowników z racji na tą większą wydajność i większe zapotrzebowanie właśnie na ten zbiór w krótszym czasie dużych ilości zboża. Tym bardziej, że jeszcze też można dodać tutaj, że oprócz tej premiery tego kombajnu, również z tym kombajnem prezentujemy nowy model headera VariFit z wysuwanym stołem o szerokości 8,5 metra, więc to też jest dla tej jednostki pewnego rodzaju inauguracja w Polsce.
A propos headera, z jakimi przyrządami żniwnymi może pracować kombajn?
Czyli headery nawet do szerokości 9-15 metra, tylko oczywiście uwzględniając tu jakieś uwarunkowania polowe, terenowe i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o jednostki czy headery kukurydziane, mogą to być jednostki 6- lub 8-rzędowe składane również, które mamy w ofercie New Holland.